Więc tak jak było w ostatnim parcie, chuj z Fortnite zostaje platybany poprzez dyskwalifikację, bo nie można żreć trójzębów i go wysrać. Gugu jaga. Ale ty nie mówi, bo ja mam magnes. O ty jebany. Dobra, więc ja tu jednak zrobiłem powtórkę Catnapa. Trzeci zakwalifikował się Catnap. Nawet pokazujemy replay. Uj! O! A już myślałem, że tak wysoko, a ty po prostu w górę walnąłeś. Yeah! Nie! Pobito mnie. Brat oranżatki. Ua, prr. No, ogólnie, tak jak zawsze. Ledwo na swoją długość nawet. Dobrze, mamy piątkę zakwalifikowaną. Mommy Long Legs, Pana Jajco, Pan Catnap, Napójek, brat oranżatki. Ty miałeś tu nie występować, nie chciałeś. Ach. Chciałem wszystkich w przytulać. Bo zębowiwe, to możesz zrobić po odcinku. Nara. Wielka stopa, cię. Dobra, co z tego, że nawet i dorzucił lepiej, ale taki był scenariusz, no nie? Możecie w ostatnim parcie zobaczyć, jak to wyszło, bo to było fajne. Zgadzam się. A teraz Lexis! Ale wszystko. Dobra, w drugiej konkurencji mają się przedostać trzy osoby. Gdzie jest How to Basic? Jest mam! Ja się ukryłem za jajku. No dobra, wszyscy są? To w drugiej konkurencji mają się przedostać trzy osoby. I mamy Long Legs chyba? Tak, oranżatka i... No i w tym wypadku nie no, Catnap. New boy! Nie! A jaka była druga konkurencja, bo ja tego scenariusza nie mam. A, musicie zapać magnesem Trident. Więc oranżatka zaczyna. Siumino, szumino. Oła, a nie przypierdolił. Ale udało ci się. Chcesz się z kimś potowarzkować? Nie twerkuj, dziecko, nie na filmie! Nie na planie, to za małe jesteś! Bum.
Montażysta, ty coś się śmie. Jestem Damiker. A bije mnie. How to basic, nasze jajeczko. Pop. Miałeś tego nie zrobić? No ale dobra, muszę cię zakwalifikować zamiast Mommy Long Legs. Nie. Spokojnie, później się podzieli i możesz wsadzić w dupę chujowi z Fortnite'a. A to okej. No taki przypadek. A ja jestem misiem, jestem misiem. Magnes. A dupa, dupa. Siup. Uj. Mówi się ołówek, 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 ołówek. Dobra, mówi się ołówek. Tu jest Mommy Long Legs i z bebecha. Nie działa. O nie! Czy nawet byś się nie przedostała źle. Dobra, Mommy Long Legs odpada. Nara. To wcale nie tak, że kamera uchwyciła. I napoik? A, no niestety. Trident za mocno go pierdolnął w łeb. Może to dlatego, że ma bardzo mały. No nie wiadomo. <laughs> Sorry, napoik, nie? I dam radę. Przepraszam, chyba się muzyka pomerdała, bo to nie jest Squid Game. Co oni dzisiaj mają za ten przeklęty dzień? Jesteśmy naćpani. To wiele wyjaśnia. Do finału zakwalifikował się Catnap. Kloc, który jednak jedyne co umie, nie zjesz. Come. I'm dying. Wesik, czyli ale jaja. Pobiłem się. Chodź, ja. Wiecznie nachlana, wiecznie wkurwiająca Skorpion na jakieś 20 tysięcy mil na sześcienny. Hi gamers, my się góra rzadka. Dobra, popraw tę kamerę i finał musimy zrobić tak. I teraz kamień, papier, kto to wygrywa? Będzie miał na drugi Trident po prostu. Aha. Zróbmy taką fazę głową, każdy gra z każdym. Kamień, papier, nożyce. O, to wcale, tylko wcale nie tak, że są na tyle słabe, że mam tylko papier.
Oranżatka Jackiem. Jestem kamień, papier, nożyce. Kurczę! O, udało się. Kamień, papier, nożyce. No nie, no przecież ona oszukuje. Łe, łe, łe. A dobra się, po prostu się pobawię z Roblox. Mam takiego śmiesznego debilnego jak ona. Ej, nie mówisz tak. Co się dzieje? Glitchuje się kamera. Nie glitchuje się. Tylko ty się glitchujesz. Montażysta. No. Każdy dzisiaj chyba wódkę. Każdy dzisiaj chyba chciał zrobić polski ending. Musimy kamień, papier, nożyce. Jest! Jest! Będę! Yo, boy! Trójka. Teraz szybki sleep moment. Tururururu, ru, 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 ru. Super! Hut! Za tego chronicie teraz najbardziej. He, ha. Chodźmy tańczyć pawą. W ostatniej konkurencji musisz sobie jak najmocniej wbić trident w dupę. O, a przecież ja to muszę wygrać. Broń, nie w kamień papier, dobra, bo super. Mamuśka, dobra. Jeszcze jedną szansę wam dam. I ten. Ja jestem mamuś. Nie, zajakowanie. Dobra, kto najdalej nią rzuci, wygrywa. Ech. Jajko wygrało! I zawsze wygrywam. Jajka stopa na niej twarzy. Dzieci na kamery. Nie! Nie! Bo jajko zajajkuje. Wsadzi wam trident w dupę gobona. A z tą bronią może być wszechpotężny, więc musicie jak najmocniej wsadzić. Me. Nie, gap map. Ono masz nie wrzątko. Coś ty zrobił. Spokojnie. Mam już miliard. Dziękuję, mój twórco How to Basik. Kolejny Kajra. To za słabszy uciek byście byli na YouTube. Dead. I teraz zwycięzcą jest jajko! Kto by się spodziewał? Jej! Masz trident! I korzystaj z niego mądrze. Jajko smażymy, smażymy i pierdzielamy w kamerę. Pom, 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 pom. Koperek.
Dobra, to koniec, idę wziąć cały team, żeby Bobby Berkat ich pomęczył. Ale jeśli nie. Bo nie montażysta nie chcemy muzyki z nich, jest Dater Bam Bam. Chodźcie tu! Brawo, Bobby Berhet, brawo! Idę się napić wódki, może i wtedy bardziej zrozumiem. Kiedy już skończyliście to oglądać i dotrwaliście do tego momentu, taka jedna rzecz. Proszę, zaobserwujcie to. Jest to darmowe, a w każdej chwili możecie przestać, odobserwować. Nie obrazimy się. A właśnie co nam doda motywacji.